Jarosław Figurski, specjalista do spraw produktu w marce Deutz-Fahr. Tutaj stoję obok modelu serii 3. To są dwa ciągniki, 3050 i 3060, moc maksymalna 51 albo 59 koni mechanicznych. To jest tractor klasy mini. Tractor, który też wybierany jest do pracy w sadzie, stąd nieprzypadkowo znajdujemy się właśnie w gospodarstwie sadowniczym. Prosta maszyna, sterowana mechanicznie, silnik 2,2 litra pojemności. Oczywiście ten silnik spełnia wymogi normy emisji spalin Stage 5, Euro 5, zgodnie z aktualnie obowiązującymi przepisami prawa. Jeśli chodzi o układ napędowy, mamy tutaj do czynienia z przekładnią czterobiegową w standardzie 12 plus 12 przełożeń, dojazdy do przodu, dojazdy do tyłu. Natomiast opcjonalnie taki tractor może być wyposażony także w reduktor i wtedy ta liczba przełożeń wzrasta, wynosi 16 plus 16. Układ hydrauliczny tutaj tego ciągnika to jest pompa o stałym wydatku, maksymalnie do 30 litrów na minutę. Ona zasila podnośnik tylny i obwody hydrauliczne ciągnika. Tych obwodów hydraulicznych zamontowanych z tyłu może być maksymalnie 3. Dodatkowo opcjonalnie ciągnik może posiadać jeszcze jeden obwód wyprowadzony albo centralnie przy kabinie, albo przy podnośniku przednim. Jeśli chodzi o hydraulikę, to w takim ciągniku jest zamontowana zupełnie niezależna, dodatkowa pompa hydrauliczna, która zapewnia olej, zasila olejem tylko układ kierowniczy ciągnika. Podnośnik tylny to jest udźwig 1200 kg, podnośnik sterowany jest dźwigniami. No i dodatkowo opcjonalnie do tego ciągnika zamiast obciążników tutaj walizkowych możemy zamontować podnośnik przedni o udźwigu 600 kg. Jeśli chodzi o tą przestrzeń dla operatora, to ten ciągnik seria 3 jest oferowana w dwóch wersjach. Może to być ciągnik wyposażony w składaną ramę bezpieczeństwa, ewentualnie tak jak ten konkretny egzemplarz, może to być ciągnik z fabryczną czterosłupkową kabiną, oczywiście z układem klimatyzacji. No, dzięki temu operator może pracować w komfortowych warunkach. Oferta obejmuje zarówno koła rolnicze, jak i koła gardeny, czyli tutaj do zastosowań na terenie miast, gmin. Ciągnik wybierany przez sadowników, ciągnik też wybierany przez administrację, przez firmy komunalne do różnego rodzaju prac. Tractor może pracować też w nocy, ma rozbudowany system oświetlenia, szereg reflektorów montowanych na dachu, na słupkach, no i w masce silnika. Co ciekawe, seria 3 marki Deutz-Fahr jest produkowana w fabryce w Jackowie pod Lublinem. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że około 70% komponentów, części do tego traktora produkowanych jest właśnie w polskiej fabryce tutaj w Jackowie.
Gama ciągników Deutz-Fahr to w tej chwili modele, które zaczynają się właśnie od serii numer 3, czyli najmniejszego ciągnika, a kończymy na serii 9. To są ciągniki już duże, rolnicze, do ciężkich prac polowych o mocy ponad 300 koni.